No, cześć, ja jestem Marcinuss, a to jest dwunasty odcinek Adventurecraft z mapki Zelda. Zapraszam do oglądania. W poprzednim odcinku nas gdzieś bezsensownie teleportowało, nie wiem jakim cudem i po co, ale po, po dłuższej męczarni wróciłem tu. Dobra, co my tu mamy? Jakieś drzwi. Mi się wydaje, że je powinna tamta dźwignia otworzyć, jak zwykle mi nie zadziałała, nie wiem czemu. Nie wiem, cokolwiek tam jest. Może da się to jeszcze otworzyć jakimś cudem potem. A jak nie, to po prostu przelecę kiedyś już, jak skończę tą serię na F cztery i zobaczymy, co tam będzie. To czemu mi się drzwi zamknęły? Nie myślałem. Jeden pająk mi trzy życia prawie wziął. Znaczy chyba wziął nawet. Co my tu mamy? Kurde. O! Coś takiego mam też w swojej serii, taką pułapkę. Hmm. Lasek. I... O, lubię to. Lubię zimę. Dziwne przejście, powinno być jakieś lodowe. Ale może być, powiem szczerze. Hmm. Lewo czy prawo? Prawo czy lewo? Hmm. Lewo. Albo nie, dobra, prawo. Hmm. Co my tu mamy? Piesa. Szaj. Dobra, zobaczymy coś. Aha, ja byłem czas patrzeć, a myślałem, że już jest około dziesięć minut, a tu minuta. Nieco ponad. Hmm. Co my tu mamy? Jakieś oczy by tu były chociaż. Na razie nic nie ma. Hmm. Lewo i prawo. Czy tam może prosto i prawo? Prawo to powinien być jakaś dźwignia. Pójdę sobie tu. Nie, jakieś drzwi. A, piesek. Wilczur znaczy. Dobra, wilk. A, goldki, dobra, wrócimy za chwilę. Chyba że mam. Nie, nie mam. Hmm. Co my tu mamy? O, jakiś domek. Tu ładny, ładny. Wow. Szczurki. Ej, ej, ej. Dobra, zabijamy. Co jest? Czemu one ginąć nie chcą? Jakieś nieśmiertelne.
Płytka. Fuck. No, co jest? Ha. Szczury widzę mogą naciskać. Dobra, chodźcie za mną. Chodźcie, mam dla was, mam pomysła. Muszę zwabić tak, żeby to nacisło, kiedy ja będę przy drzwiach. Hop, chodź. Chodźcie, tylko nie przestraszyć, okej. Ale chodźcie. Idzie, idzie, patrzcie, patrzcie, idzie tu. Teraz. Tak. Jest! Widzicie to? Przeszłem. Dobra, włazimy do domku. Hmm. Pająk? Wow! Wystraszyłeś mnie, kolego. Dobra, co my tu mamy? Jeszcze nie otwarte? Nie. <clears throat> Jeszcze mi kolejny pająk wyskoczy, tego nie chcę. Chyba idzie się obyć bez tego. No, i to powinno otworzyć. Co to robi? Nie! Chciałem spać, kurde. A, otwarło się. A ja nie wierzę, że pająki też w to mogą wejść. Myślałem tylko szczury. O! Co my tu mamy? Bombeczką w to przywalę? A! Ha. O, strzały. Nie. Dobijają mnie te zbugowane pająki i inne. Jak w to wejdą. O! Coraz wyżej. Taki mini dungeon, że tak powiem. <laughs> Ja tak tylko wygląda. Nie. Poradzę sobie bez. <laughs> Dobra. Hop, siup. Co to jest? <laughs> Wieprzowina mi to wygląda. Taka inna, dziwna. Kurde, gdzie nie wejdę, to się pająk potem robi. O, polko. Nie, co jest? A, bo myślałem, że coś się już odblokowuje. Co, strych? O, skrzynka była. O, skrzynia. Hmm. Czy muszę iść nade, nade mną są jakieś skrzynie? Może obraz coś po... Nie. Ha. Bomba. I nic. Tak. Czemu ja tu na to wejść nie mogę? Jak widać nie można. Dobra, tu jeszcze miałem jedne drzwi na samym końcu. Tak, dobrze myślę.
Hmm. O, stryżek. O, muzyczka normalnie w dungeonie numer chyba dwa. Albo trzy. Trójce chyba. Dobra. Niszczę twarz. Skrzy... Myślałem, że skrzynki będą. Dobra. Dalej. No, otwieraj się. Aha. Najgorsze co może być, czyli łucznicy. Tego nie cierpię. No ale jak łucznicy wejdą w pajęczynę, to wtedy łatwo ich zabić. Tylko trzeba ich tu wprowadzić. Chodźcie. Pajęczynki. Tak, do pajęczynki. Właśnie tak. Dobra. Moje. Moi. Dobra, ale też do mnie szedłem. A, ostatni. Czemu nie idzie odbijać tych strzał? Okej. Otwarcie. Jest. O, skrzynkę sobie sprawdzę. Co my tu mamy? Gold key. A bombarowi się w sumie jeszcze mogą przydać. O wiem, wrócimy za chwilę. Sobie na start tam gdzieś było. No i co, i tyle? Tyle sprawdziłem to wszystko? Tak, chyba tak. Najwyżej się przeliczę. Kurde, czemu tu wszędzie coś musi łazić w tym domu? Sprawdzę z czasem jak jestem. Nie, spoko. Co my tu mamy? Tu? Nie. Tu w dół będzie iść. I wyłazimy stąd, bo tu jest brudno. Aha, te szczury dalej tu są. Walą mnie. A, chyba wiem, gdzie możemy iść teraz. Na lewo były jakieś drzwi, o ile dobrze pamiętam. Hmm, ale tam w sumie na starcie jeszcze, o ile dobrze pamiętam, były te. Jakieś te. Jeszcze jakaś odnoga była. Trudno, walę ją. Tam będzie pewnie dungeon, znając. No, bo jakiś przecież śnieżny było, o ile dobrze pamiętam. I trzeba do niego jakąś... Żeby wejść, trzeba coś tam było przynieść, jakąś... Nie wiem. Rózgę, coś w tym stylu. O! Bóg czy co? Nie. Albo tak? Nie, myślałem, że zbugowane, bo takie duże to straszne. Hero will play. Hmm. Fajne.
Ha. Co tu pisze? Taki stary. Śnieżne góry. Hmm. Nie. Nie wiem, ominę te wilki, nie chcę się walczyć. Hmm. Tam coś niby jest, ale ja jednak pójdę stędy. Może tam? Czekajcie, mapkę sobie otworzę. Aha. Znowu drugi raz już się nie otwieram. Co my tu mamy? I zamek? Dobra, wali mnie ta mapka. Przynajmniej na razie. Bo w sumie... Lawa? Wulkan czy jak? Nie, zobaczę. Ale chyba wulkan. Chociaż w sumie nie, zobaczę. Ciekawi mnie, czy to wulkan, czy co. Czy tu można iść? Nie, czy niewidzialne klocki. Ale ja je umiem pokonać, mianowicie tak. Łopata. Nie, w sumie nie, to nie to. Ha. O! Jaskinka. Jaskinia. Hmm. Jakiś kluczyk. Nie, nie idę tu jeszcze. Niby jest droga w dół, ale... No, idę na razie tu, skoro idziemy po, poziomowo, o. <laughs> O. Co jest? Serce? Nie, jakoś mi się tam nie chce iść. Hm. I nawet nie wiem, jak tam w ogóle wejść. Hmm, sprawdźmy tędy. Zobaczę jeszcze jedną rzecz. Dobra, z powrotem. Gra mi się ścięła, więc trzeba od nowa. Właściwie od nowa. Tam, tam byliśmy i trzeba było dźwignię pociągnąć. Teraz jestem tutaj, bo się odblokowały takie schodki jakby. Mam mało czasu, bo zaraz się może zamknąć w każdej chwili i, i będę to od początku. Hop. Jestem. Za pierwszym razem, nie wierzę w to. No, tam było przez jaskinię, trzeba przebiegnąć, tu skoczyć. Co tu mam za muzykę? Zaraz wracam. No, jestem, skończyło się. O, śnieg. Lód znaczy. Lód? Lód. O jaju. To będzie masar masakryczne. Nie będą mnie strzelać, jak będę się tu odsuwał. No właśnie. Ciężkie to jest. Hm. No, właśnie o tym mówię. Trzeba unikać. Okej, jest. Padł, no. Kurde, zginę szybko. Tutaj można z serca widzę wziąć. Nie, nie, dzięki, ja już nie chcę tych serc. Wystarczy mi tyle, ile mam.
Już widzę po ilości, że będzie z pięćdziesiąt. Hmm, pochodnie? Przydałaby się. No, rozświetla mroki nocy. Chwilę, sprawdzę coś. Jestem. No, wolę mieczników niż tych łuczników. Krzysła, pisz. Hmm, co my tu mamy? Dalej. Ciągle ten lód. Czemu mi się wydawało, że tam coś łaziło? Aha, bo mi się nie wydawało. A, tu też. O, wyjście. Hmm. Ma tęsknię. Uuu. Peak Province. Dobra, i tym akcentem będę kończył ten odcinek. <clears throat> Komentujcie, łapkujcie, oceniajcie i subskrybujcie. Na razie.